Siemaneczko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj do wygrania ten skin, a żeby go zgarnąć, łapa w górę, sub i kom. Wyniki z poprzednich materiałów, które tam były w tamtym tygodniu, tych skinów, co są tutaj, będą jutro, ale do właśnie filmu tego, co pojawił się wcześniej dzisiaj, ponieważ no od tego filmu i następne, które się będą pojawiały, wyniki będą w piątek, no więc tam to wszystko zostanie wylosowane. Miałem to zrobić teraz, no ale nie ukrywam, nie chce mi się, a my znajdujemy się na g4skins.com, link do strony w opisie, więc macie jeszcze szansę, no z tego, że mi się nie chce, to wy macie jeszcze szansę wbić na poprzednie filmy, zostawić komentarz, łapę w górę i brać udział i macie szansę na zgarnięcie. No, tak jak mówię, na g4skins.com, link do strony w opisie, kodzik SOUL, użyj kodu darmowe 2. Darmowa skrzyneczka Milspec oraz darmowe 5% do doładowania. Przed każdą wpłatą można korzystać z kodu SOUL. Tutaj macie wszystkie bonusy. No i tyle. Więc warto sobie skorzystać. Wszystkie bonusy, tam macie wszystkie metody do ładowania. Kurczę, wybaczcie, jakiś jestem zakręcony. Bo tak, dzisiaj bitwa na najdroższą skrzynię youtuberów, czyli najdroższa skrzyneczka Wronek i ta skrzynia kuźwa oddawała pięknie i kiedyś taką bitwę zrobiliśmy grubą i wygraliśmy. I było to już troszkę temu, no więc pomyślałem, że jak ona nam fajnie dała, ale ostatnio nam bitwy też dają, to może dzisiaj jest ten moment, żeby taką bitewkę stworzyć, więc no proszę Państwa, 4 graczy. Ja mogę sobie kliknąć tak, bo mam tutaj te skrzynie Jupiterów dodane. <clears throat> No i dobrze, wrzućmy za wszystko. 13 rund, no niedużo, no niedużo, ale skrzyneczka też swoje kosztuje. Przywołaj boty, no i lecimy. Szybka bitwa, czy szybki profit? Miejmy nadzieję, że tak. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Boty na G4Skinsie, no zazwyczaj dają nam popalić troszeczkę. Kuźwa, to ja nie wziąłem z tej wody, nie przyniosłem jej. No dobra, trudno, trudno. No i dobra, proszę Państwa. No początek niezbyt dobry. Bardzo słaby swoją drogą. Ale wiadomo, nie chodzi o początek. Tutaj 800. No i tutaj już lepiej, chociaż no... Okej. Na prowadzenie na razie Arnold. Wildfire'ek, ten to właśnie. Arnold na prowadzenie. Kuźwa, no tak powiem wam. Ja pierdolę. No i tutaj się już wszystko zaczęło mącić. 1322. My chyba na ostatnim miejscu w tym momencie. A szło naprawdę dobrze. I kurczę. Patrzcie, te kurcze dual berety. Droższe od tego Falchiona. O kurczę. Chciałem szybko, chciałem bitewkę szybciutko sobie przypierniczyć jakąś ciekawą. Ach, kurczę, teraz rękawice, ale one no nic nam nie dają tutaj, bo by musiały jeszcze jakaś droga koska. Ja pierdolę, czat tutaj leci, no leci, crusher w sumie. Te boty ogólnie, kurwa, mnie wkurwiają. O, właśnie, jakby tego butterfly'a zarzuciło, jakby tego butterfly'a.
Alberety, no niby spoko, ale no tutaj Arnold więcej. No nie, no nie ma szans, nie ma szans, proszę państwa. No niestety, no niestety, ostatnio szło najgorzej, no najgorzej. Fajną sumkę było można zgarnąć, było można dychę sobie przytulić. Mamy cashback. Ech, kurwa. Niedobrze, niedobrze. Ja będę chciał otworzyć profil, klikłem jakiś. Ja będę chciał otworzyć skrzynie bonusowe. Zarzuć mi tutaj diamentową. Mam klucze, to otwieramy, chociaż tyle. Kurwa. Ja pierdolę, no tu blisko, tu blisko i tu blisko, nie? To by nam zwróciło odcinek, jakby siadły nam te glowsy. No prawie, glowsy prawie by nam zwróciły. No ale no niestety. No niestety, proszę państwa. Czekamy na bossa cały czas, wyczekujemy, kiedy to się pojawi, jestem ciekaw tego trybu. No a co, na koniec otwórzmy sobie jeszcze dwie skrzyneczki eventowe. I w tym odcinku to tyle. No niestety pech tak chciał. Ej, w tej skrzynce eventowej zrobiliśmy profit. Spoko. Dobra, może taki kontrakt jeszcze z tych skinów, co mam, sobie je wrzucę wszystkie. Łączna wartość 400. No. No minus, no minus. No jak pech to pech. Więc nie kombinujemy więcej, niestety. Z mojej strony to tyle. Serdecznie wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się oczywiście w kolejnych materiałach. No i co, życzę wam powodzenia. Ja dzisiaj niestety nie miałem, no ale ta skrzynia ma potencjał. Kiedyś wygraliśmy potężną bitwę w tej skrzyni i sami widzieliście, że te skiny naprawdę nieźle, niezłe tutaj potrafią polecieć. Ten najdroższy chyba poleciał na tej bitwie, co mieliśmy, no a zobaczcie, co tutaj jeszcze jest. I te procenty naprawdę nie są małe. W sensie, no wiadomo, są małe, ale to jest drogi skin w porównaniu do ceny skrzynki. No i tutaj jednak bracie, prawie 1% na te przedmioty, nie? Więc troszeczkę tego jest. No i cóż, trzymajcie się, do zoba, elo!